Hejweczka, śliweczka, z tej strony Aleczka. Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę klub i jeśli macie ochotę, to zapraszam serdecznie, dołączajcie, żebyśmy się mogli spotkać na ogólnie spotkaniach. Teraz Wam przeczytam wszystko o moim klubie. Patrzcie, to są moi na razie osoby w klubie. Teraz Wam przeczytam kalendarz klubu. A jeszcze ogólnie to, jeśli ktoś chce do klubu, to zapraszam o 18:30 w każdą sobotę. No, może nie każdą. Przez pierwsze 5 sobot będę... No nie, nie przez 5 sobot, tylko przez wszystkie całe wakacje, przez wszystkie soboty wakacji. Będę miała spotkania takie o 18:30 przy stajni Moorland. Żeby ktoś chciał się zapisać, jeśli ktoś chce się zapisać, to może się zapisać oczywiście, tylko musi właśnie przyjechać na 18:30 w każdą sobotę aż do skończenia wakacji. No po prostu, żeby mogła go zapisać do klubu jeździeckiego. Klub się nazywa Blue Horse Circle, czyli Koło Niebieskich Koni. Mi się bardzo podoba ta nazwa. A teraz Wam przeczytam kalendarz. Spotkanie w poniedziałek. Spotkanie w kawiarni na plaży w Fort Pinta o 18:00. Wtorek. Rancho początek na mistrzostwach Jodłowego Gaju. Początek to chodzi o to, że tam się spotkamy. Nie będą mistrzostwa, tylko po prostu tam w tym miejscu Jodłowego Gaju. No, tak. Jeśli ktoś nie ma odkrytego Jodłowego Gaju, no to nie może przyjechać po prostu. Środa, trening w Moorland na dużym padoku o 19:00. Czwartek wolne. Piątek mistrzostwa Moorland o 18:30. Radzę przyjechać wcześniej. Radzę przyjechać wcześniej, dlatego że żeby się tam zapisać, zdążyć zapisać i tak dalej. Sobota, niedziela wolne. Ustawienia o klubie. Klub. Strój konia plus rasa. Holenderski koń gorąco krwisty, kolor jakikolwiek, biały czaprak z gwiazdkami, tak samo reszta, czyli ogłowie, owijki i I siodło. Na pierwszym spotkaniu pokażę strój konia i postaci. Tak, pokażę. Nawet Wam teraz pokażę za chwilę. Strój postaci, kapelusz do ujeżdżania deluxe, biała kurtka z gwiazdkami, białe rękawiczki VIP, bryczesy do ujeżdżania deluxe, buty Rexa Stemper, orzech laskowy. Patrzcie, nawet tu jest do ujeżdżania deluxe. Dobrze. Oto jest ten, o widzicie? Proszę. To jest koń holenderski. Ja nazwałam go Honey. Wy możecie sobie nazwać go jak chcecie. Macie 9 tygodni na kupienie go. Jeśli macie Star Ridera, to będzie prościej. Taki kask, no nie kask, tylko kapelusik. Włosy możecie sobie mieć jakie chcecie, to te buty i takie, to gwiazdeczki, wszystko piękne. No. Ogólnie tak, jeszcze tylko zasady klubu. Poczta klubowa to jest ogólnie, że jak chcę do nowicjuszki, no to tylko ją zatwierdzam i do wszystkich nowicjuszek, albo do wszystkich, to wszyscy się zatwierdzają, albo do tylko nowicjuszki na przykład, albo do liderki klubu, na przykład do nowicjuszki i mistrza, to piszę sobie i to się tylko do nich wysyła. Albo do liderki klubu też jednej piszę sobie, daję temat i tak dalej, a zasady klubu to jest: przychodzimy na spotkanie, dogadujemy się, słuchamy się nawzajem, bawimy się dobrze, nie hejtujemy ani nie przeklinamy, mówimy, czemu nie było nas na spotkaniu, słuchamy najlepiej właściciela, a jak nie ma, to liderki klubu. <clears throat> Lider zastępuje właściciela, jak go nie ma, czyli jak na spotkaniu na przykład mnie nie będzie, to nigdy w życiu tego nie kliknę, to po prostu lider przejmuje tą na tym. Mogę też odwołać równie dobrze, ale z racji tego, że tego nie będę robić, to tak. To no. <clears throat> Ja teraz jadę na Mistrzostwa Jodłowego a nie, już się skończyło. No nie, no co zrobić, no cóż. No to niedługo będą jakieś inne. No to do zobaczenia na spotkaniu. Jeśli chcecie, to zapraszam i pa pa!